Mamy przyjemność rozmawiać z główną organizatorką studniówki ZSOMS. Proszę się przedstawić.
Jestem Górska Cynthia z Raciborza.
Dobrze. Cynthia, no to ładnie, tak, no, to takie współczesne dzisiejsze imię.
Tak, dziękuję.
Pani Cyntio, proszę powiedzieć, jak wyglądały te przygotowania, jak to się stało, że tutaj mogą się bawić ponad 130 chyba jakoś tak.
Tak, około 130 osób jest. Ogólnie to organizacja poszło łatwo. Oczywiście były jakieś komplikacje i problemy, jak zawsze, bo to jest jednak impreza na 130 osób, ale dostałam również pomoc od innych uczestników studniówki, ale ja byłam główną organizatorką. Organizowałam ogólnie tą salę, fotografów, DJ-a. Z pomocą, ale ogólnie sama wszystko miałam pod ręką.
Spodobało się pani, bo powiem szczerze, jak ktoś zorganizuje dobrze studniówkę, to później przy własnym ślubie, przy własnym weselu będzie miał łatwiej.
Tak. Tak, dokładnie. Jakby stresowałam się, bo wszystko jakby trzeba było mieć gotowe, jednak to jest impreza bardzo duża, to nie jest półmetek. Ale stresowałam się, ale chyba wszystko pójdzie dobrze, mam nadzieję, i wszyscy będziemy się dobrze bawić. Też mam nadzieję.
Czym dla pani jest Szkoła Mistrzostwa Sportowego? Czym dla pani te lata tutaj spędzone edukacji, takie towarzysko też wśród przyjaciół, czym one były po tych minionych, no w zasadzie już 4, 5?
No, ja jestem ogólnie od ósmej klasy podstawówki w SMS-ie, w ósemce w Raciborzu. No, ogólnie bardzo szybko to minęło. Pamiętam, jak ja mówiłam, że za parę lat mam studniówkę, a to już jest dzisiaj, więc jestem podekscytowana, ale również smutno jest, że jednak to jest taka ostatnia impreza z wszystkimi zebranymi i dlatego mam nadzieję, że ta noc będziemy do końca życia pamiętać.
Nie każdy uczeń ZSOMS jest sportowcem. Czy pani jest sportowcem?
Nie, nie jestem sportowcem. W podstawówce trenowałam przez ten rok lekkoatletykę, ale później przeszłam do Straży Granicznej i to mnie uszczęśliwia, że tak powiem.
A, to mówi się, że za mundurem panny sznurem, ale to pani będzie ten mundur nosiła. Tutaj jaka przyszłość przed panią, jeżeli chodzi o zawodowe czy też edukacyjne pomysły?
Ogólnie planuję studia. Studia właśnie z kierunkiem Straży Granicznej. Oby matura poszła dobrze, bo jeszcze matura przede mną. Jak pójdzie dobrze, to na pewno się dostanę gdzie chcę.
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Super.